No, mieliśmy gościa. I wyobraźcie sobie Państwo, że ta matka mówi, no nie wiem, Jasia wyprowadzono 3 lata temu. Pawełka dwa lata temu. Justynkę rok temu, już będzie teraz miała ze 14 lat. No to... I by tak powiedziała na policję. I policja powiedziała, jak to pani nie wiedziała, że pani wyprowadzają dzieci, że dzieci nie przychodzą do domu, że giną? No tak, no. I to jest sytuacja z państwem, które nie wie, że wyprowadzano mu 300 miliardów VAT-u przez ileś lat. To tak samo jakby rodzina nie wiedziała, że giną jej dzieci. Albo wiedziała, ale nic z tym nie robiła. Przecież gdyby była taka sytuacja z tą rodziną, w której trójkę dzieci wyprowadzono, już zaczynam używać tej nowomowy, a dwójka by została i ona by tłumaczyła, że nie wiedziała, czy zareagować jak, to byśmy uznali, że albo była w zmowie z przestępcami, no oczywiście to jest, przecież państwo nie jest w zmowie z przestępcami, albo jest chora psychicznie. No byśmy powiedzieli, jakaś patologiczna rodzina patoli, którzy po prostu, no nie wiem, rozkradali im dzieci, a oni nie reagowali, nie robili paniki, nie robili nic. I tak samo jest z państwem. Jeżeli państwo wyprowadza się 300 miliardów i państwo nie reaguje i dopiero po jakimś czasie się okazuje, że te pieniądze wprowadzono i państwo mówi, no tak, powołamy komisję, to tak samo jakby taka matka, trójkę dzieci wprowadzono z pięciu, ona mówi, powołamy komisję społeczną z sąsiadów, może oni coś wymyślą. To byśmy pomyśleli, chora psychicznie albo w zmowie. Państwo chore psychicznie albo w zmowie. I teraz rozumiem tego gościa, który powiedział, nie chcę ich karmić. Nie akceptuję, żeby nie było, ale rozumiem. Nie chcę ich karmić. To już któraś osoba z rzędu, którą znam, która żyje poza systemem. Chociaż może tylko tak mu się wydaje. Dobra, miłego dnia. Co to jest 300 miliardów? Odrukujemy się. Mamy przemysł. Nie, coś skrzaniłem. Mamy przemysł. Dobra. Naszym hitem eksportowym, nie wiem czy Państwo wiedzą, w Mongolii, Mongolia to przecież bardzo bogaty kraj, są ogórki kwaszone albo konserwowe. Chyba konserwowe. Odkujemy się. Damy radę. Wszystkiego dobrego. Miłego dnia.